Siemaneczko, z tej strony MJT. Dzisiaj oczywiście znajdujemy się na CSGO Skins. Przypominam, że strona jest dostępna tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc jeżeli macie ukończone 18 lat, klikamy sobie plusik, tutaj wpisujecie kod MJT, aby otrzymać 10% bonusu do wpłaty. No i jeżeli jeszcze nigdy nie użyliście kodu, to 2 zł i 10 groszy na start. Jest event 11 dni 10 godzin, więc stosunkowo jeszcze długo. I czekajcie, zaczniemy sobie od tej ukrytej skrzynki. Klikamy tutaj, jest Karambit Lore Case. No osobiście nie oddaje mi ta skrzynka, wiadomo, niskie procenty, ale dzisiaj, moi drodzy, skupimy się właśnie na tej skrzynce ukrytej i za cały nasz balans polecimy z tym, zobaczymy, czy wyleci nam koska. Fajnie by było, ewentualnie rękawice i lecimy. Karambit Lore Case, zaczynamy oczywiście od trzech wlepek, this is fine. Będziemy sobie te skrzynki sprzedawać i jeszcze, moi drodzy, dostajemy walutę eventową, więc to jest też fajna rzecz, że właśnie będziemy mieć dużo tych punkcików. Okay, tutaj nawet 600 punktów wyleciało w tej trzeciej skrzyni, no więc naprawdę dużo. Procentowo to prezentuje się 5, no 0,6%, tak, więc to nie jest dużo, aczkolwiek wydaje mi się, że może coś polecieć. Jeżeli otworzymy oczywiście za cały nasz balans, to że poleci. Tak stawiam, że jedna rzecz poleci. Mam nadzieję, że będzie to oczywiście Karambit Lore, no aczkolwiek prawdopodobnie wypadną rękawice albo shadowki. Dobra, no i zobaczmy. Mam nadzieję, że w ogóle coś wypadnie. Okay, this is fine. Czekajcie, lightning. Możemy przyspieszyć w sumie animację, nie? Bo to naprawdę będzie długo trwało, więc możemy na przyspieszenie animacji lecieć sobie na spokojnie, bo naprawdę otwarć będzie bardzo, bardzo dużo. I na razie same wlepy. This is fine, chicken. Kurczę, no przydałaby się jedna kostka, nie powiem. Procentowo, no to wiecie, no niby 60, ale szanse są, tak? Są realne szanse na kosę. This is fine, chicken w dalszym ciągu leci. Okej, no jeszcze mamy dużo balansu, więc proszę o jedną kosę, nic więcej nie chcę. Ajajaj, patrzcie, jak blisko karambita jeszcze nam się pokazał tutaj, nie no hit. Taki karambicik jak najbardziej byłby do przyjęcia. No ale oczywiście jest to mega ciężka rzecz, tak jak już wspomniałem wcześniej. I moi drodzy, za chwilę chyba będziemy kończyć. Okay, tutaj znowu się pojawił ten Karambit Lore, bejtuje nas na niego cały czas. Widzicie, inne kosy się nie pojawiają, tylko oczywiście karambicik. No a my dostajemy i mamy to, moi drodzy. Mamy to, Karambit Lore, bejtował, bejtował i widzicie, mówiłem, że coś wyleci, udało się, Karambit Lore, nie no, to jest hit, to jest hit. Świetnie, no wybitnie można powiedzieć. Dobra, ja tą kosę od razu blokuję, zostawiam sobie ją, sprzedamy guta, możemy iść na bitewki, tak? Teoretycznie mógłbym już skończyć film, bo udał się, dostaliśmy w ogóle najlepszy skin w tej skrzyni, to jest w ogóle hit. Czekajcie, jeszcze raz zobaczmy.
0,1% Karambit Lore, ale widzicie, bejtowało nas cały czas i oddało niesamowicie. No szkoda, że field tested, już nie minimalware ani Factory New, ale już nie wybrzydzajmy, tak? Już naprawdę ładnie oddało. Dobra, zróbmy sobie bitewkę na luzie jeszcze jakąś. Boczniak już jest udany, czy wygramy, czy przegramy, teraz to już mniejsza o to. 5 skrzyneczek, Golden Vault Case, niech będzie. Dodamy sobie oczywiście bota, bo wątpię, że ktoś wbije. Jest bot Alex i oczywiście liczymy na jakiegoś fajnego skina. Na start no dostaję Glocka, więc zdecydowanie lepiej. Gold Tooth, no aczkolwiek to też nie jest szczyt możliwości tej skrzyni. Aczkolwiek patrząc na moje dropy, no to może jednak jest to szczyt możliwości, bo naprawdę ta skrzynka w ogóle nic ciekawego nie daje. Nic ciekawego nie oferuje w ogóle tutaj. I nigdy mi chyba nie wypadł skin lepszy niż, nie wiem, ten Glock. Nie no, może coś wypadło, ale więcej niż 300 albo 4 na pewno nie. O, no i akurat o wilku mowa, Rainbow Spoon, 400 Ziko i bot nas zniszczył. Dobra, czekajcie, mamy jeszcze 17 koła waluty eventowej, więc sobie ją oczywiście trzeba wykorzystać. 16 999. Okej, Scar 20 Crimson Web. Czekajcie, i sprzedajmy sobie koskę, klasyczka i zróbmy bitewkę za pół z tego, po prostu taką na koniec z... Z czym by tutaj wjechać? Może Vaporwave'ik, długo nie było, może w końcu się przełamie ta skrzynka. Mam taką szczerą nadzieję. Dodajmy sobie bota, jest bot Adrian i zobaczmy, jak ta bitwa właśnie w tym momencie przebiegnie. Na start Neo Noir 53, no szkoda, że nie jakiś Factory New. No ale okej, niech będzie. Jest Digielek. Okej, Digielek jak najbardziej spoko, 250 prawie, więc Digielek oddał. No i on ma Galila, Galil jest fajny. Phoenix Blacklight już nas wyprzedził. Dwie skrzynie do końca. Okej, słaby Digielek, ale i tak więcej warty niż nasza MP9 i ostatnia Skaucik, więc niestety bitwa w plecy, no aczkolwiek po raz kolejny skiny dostajemy. Ale no widzicie, ja mam takie skrzynki, których za bardzo nie lubię, mianowicie jest to właśnie ten Golden Vault Case. No i właśnie Vaporwave, te skrzynki mi w ogóle nie oddają, no a właśnie Lunarek jest najlepszy, oczywiście dodany do ulubionych. Więc nie wiem, niby są procenty, ale jednak ja mam jakieś tutaj przekonania do swoich skrzynek, które oddają i to się czasami sprawdza, czasami nie oczywiście, ale no wolę na przykład przegrać na Lunarku niż na Vaporwave'ie. No i co, dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie o kodzie MJT na stronie, skrzyneczka, Karambit Lore oddała. Dobra, czekajcie, to jeszcze otworzymy na koniec. Do 1000, ej, patrzcie jak blisko rękawice, ok, teraz bejtuję na rękawice, więc może wypadnie. Do 1000 jeszcze polećmy z tym i wychodzimy już.
Dobra, ostatnie i nas stać jeszcze na jedną, to możemy polecieć, może będzie szczęśliwa jedna. Zobaczmy. Niestety nie, no ale i tak Karambit Lore, niesamowity drop. Dzięki wielkie za dzisiaj, trzymajcie się, no i siemka.